E? Hmm. Po prostu...
Hmm.
Dobra, zobaczymy relaks. Matka.
Jaka kaczka?
Jaka matka?
Jaka matka?
Time to head home.
Jaka kaczka, jaka matka? A, to po co jest... No dobra, myślałam, że jest skakanie i chciałam mówić, po co jest skakanie, skoro jest skakanie.
Fly. Czy to mi zrobi krzywdę? Aha, czyli zamiast... Nie chciała mi się robić animacji chodzenia, ale i tak ją zrobili, bo zobaczcie, jak macha nóżkami. There you are. Dzień dobry. Co tam? Touch the mailbox. Nie, to jest ciężkie. Perfect. Hello? Perfect. Customer. To jakiś dziadzio. Chyba.
Dziadzio kaczka.
Przeczytałam Deliver Players i takie, co mam przynosić, mam dostarczać playerów? Ała! Okej. To muzyczka. Czemu mnie to śpieszy? Ała! Fluffy Bird, ale jesteś kurierem.
Tak. W ogóle ta czapeczka.
I możesz czasem dotknąć trawy. O! Moja dupa. Throwing? Nie wiem, czy chcę rzucać paczkami. Au! A ja mam serduszka w ogóle tutaj. Nie zauważyłam. O, odbijam się. A nie mogłeś tego zrzucić po prostu na dół? Tak robi Poczta Polska.
W ogóle patrz, ile kolorów mają te kaczki.
Wow.
A, dobra, <laughs> nieważne.
Fryzjera były chyba.
Zobacz, ile kolorów mają tymczasem te parę kaczek żółtych w jednym miejscu.
Czekaj, bo latam jak pijana. No co? Ej, czemu się walnęłam niby? O matko. Śmieszna ta gra. Ja nie wiem jak wy, ja enjoyuję bardzo. Ała!
Fajne kaczki.
Tak, skupmy się na pozytywach. To wcale nie tak, że cały czas sobie obijam kuper.
Ja chcę czapeczkę. Tak.
Nie! Aha. Sorry, nie czas na twoją paczkę. Impost be like. No muszę się teraz tam wracać, <laughs> are you fucking kidding me? Au! Nie, nie chcę drugi raz dostać w dupę. Great. Ej, czemu nie mogę odebrać od ciebie paczki? Aż mi prąd chciał odebrać.
Hmm.
A, nie chciałam od ciebie brać. Chciałam od kogoś innego, bo cały czas tylko od was biorę.
Tymczasem te inne paczki. Paczki.
Chodź tu. Paczki od kaczki. O, tu jakiś dziadzia był. Znowu. Walić to, lecę górą. Hamuj! Ała! <laughs> Halo, mamo, chyba złamałam nogę. Okej. Halo, wszystkim obwieszczę, że jestem jedynym kurierem. W sumie taki, taki moment zapoznania się z tym, co, z czym będę się mierzyć yy, na poziomie. To w sumie jest spoko, dobry wstęp. No jeśli ktoś faktycznie chce na czas to speedrunować, czyli tą pierwszą wersję, której ja nie wybrałam, bo ja chciałam na chillu. O Boże, dobra, to trzeba pamiętać, że to będzie tylko wejście od jednej strony. A dobra, tym się rzuca. Chyba nie tak to miało wyglądać. Do dupy się tym rzuca, prędzej sama to zaniosę. No, musi się kręcić w przeciwną stronę, serio. Au! Znów sobie obijam dupę.
Chciałaś się pobawić w takiego prawdziwego kuriera.
Tak, ale udało mi się, patrz, trafiłam.
O, twój post. Czekaj, bo mi się sikać chce. No przepuść mnie. Nie to. Aha. Czekaj, bo kurier z pełnym pęcherzem to nie kurier, czekaj. Za, za ciężko mam, zaraz przyjdę.
Strength of character.
Mam takiego skilla, że wiesz.
At the end, we will determine whether you're right fit for our company. Begin by going to the room on the right.
Po prawej? A może ja nie chcę po prawej? O Jezu, ja mogę skakać. Co tak się trzęsę? Albo ja chodzę. No.
Blow all the leaves into the designated zone.
O Boże, nie. Psa wyczyściłam.
Ho, ho, ho.
Cicho, pies. Ja tu sprzątam. Chłopie, masz problemy z...
Wszystko drze mordę.
masz problemy z hormonami. Dave, co ty mi za gry dajesz? Mogę...
Jaki fotel.
Idźcie się czymś zajmijcie, dzieci.
Excellent. Proceed to the next room.
Ale został jeden liściu.
Liściu.
O.
No, wszystko łatwo.
Pieseł? Dobra, to nie brzmiało dobrze. Okej, zajęli się sobą.
This is a test of your dexterity. Blow all the leaves to the designated zone without tipping any of the cones.
Aj! Nie. Fuck. Czuję się jak na egzaminie na prawo jazdy. Tylko tym razem jedziesz liściem. Je- Jedziesz liściem.
Jedziesz liściem. Sałaty, kapusty, nie wiem.
Nie wiem właśnie. O nie, popchnęłam.
Jedziesz liściem. No nie.
Jadę liściem. Dobra, walić to. Ciągła praca, brak zabawy, dmuchać trzeba w takie sprawy. Okej. Blow it off czy coś.
You knocked a number of cones. <laughs> Excellent. This was a trick test. A real leaf blower doesn't just clear leaves, they're also a nuisance. You possess the inherent need for casual property destruction.
Pracownik miesiąca.
Ui, ui.
They will try to stop you. They will deploy evil machines to impair your efforts, but you will not be stopped.
Co to jest?
Destroy it.
O mój Boże. Ta gra jest super. <laughs> Ała! Fight music. Ała.
Excellent. Proceed.
Jej. Co dalej? Zabiję tego dmuchacza liści. Zadowolony klient. Dobrze.
Spare nobody.
Dzieci. Eee. O mój Boże, ale burdel. To ja teraz będę pracownikiem miesiąca. Komu te szafki są potrzebne? Kto wam to robił? Nie ma nauki teraz.
Ci ludzie są chyba przy pieniądzach.
Chyba było drogie. Już nie jest.
You have proven yourself worthy. Proceed and we will share the necessary paperwork.
Okej. Eee, białe! Aha. That's it? To trochę smutne. Dodam do listy życzeń.
Za lub...
To było szybkie. Miałam nadzieję, że chociaż jed-, pójdę jedno miejsce rozwalę. Widzicie? Przepraszam, co tu robi Yasuo na wózku?
Yy... Ciężko stwierdzić.
Co tu się stało?
A. What the fuck?
Zarąbiste ustawienia.
Kiedy...
Tak będą wyglądać moje ustawienia na, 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 na dyplomie.
Tak. Ale przynajmniej jakieś są. I masz napis Sun. <laughs> Kiedyś się doczekasz reszty ustawy.
No będą sun. Aha, możemy tylko grać z tym jednym, bo ten, tego trzeba kupić. Ale on jest nic nie warty, no on ma nogę uciętą.
<laughs>
Tak, to jest ten Yasuo, którego rozwaliłaś nam idzie. Dobra, no to co bierzemy? Teresa!
O nie.
Cthulhu is over here somewhere.
Riri.
The final ritual.
Teri teri masu masu. A miało nie być Honkaja.
No miało nie być Honkaja, ale Honkai przyszedł do nas. Przyszła Teresa, która też jest, no, też lata z krzyżem. Tylko że ta na książce.
Jakaś czarna taka jest.
Nie, to chyba maska jest, wiesz? Chociaż nie, nie wiem w sumie.
<laughs> Nie wiem.
A gdzie tu się klika? Czemu pisze, że... Czym się... Ej, fajnie, wszystko ładnie, pięknie, tylko może mi ktoś powiedzieć, jakim przyciskiem się dalej klika? Spacja nie. Enter nie. Strzałki nie. Escape też nie. Aha, ta gra po prostu nie działa. Możecie przekazać Klaudii, że wybrała mi bardzo dobrą grę, że jestem zadowolona.
Fajne demo.
Tak, jedyne, jedyne czym to, to się prze-, zakończy ten dialog, to Alt F cztery. Nie, serio, jakby nawet Escape'em nic nie mogę zrobić. A!
O!
Co kliknęłam? Tab? Co jest pod tabem? Aha. Shots powerful holy pages! Super, że mi włączyłaś mapę, nie chciałam jej włączyć. Jak z tego wyjść? Nie wiadomo, dlaczego na mapie skaczą mi F P S-y. Fajnie, że jestem tu, ale...
To jest bardzo wymagająca mapa.
Nie, to jest bardzo wymagająca gra, dlatego, bo nie wiem, jakimi przyciskami mogę cokolwiek zrobić, by the way. Jak kliknę M? Nie. Excuse me. Aha, muszę wyjść z gry i wejść jeszcze raz, żeby mi... Czym się strzela? Jakiś rytuał się ma kończyć, a ja nie wiem, czym się strzela. One się spawnią cały czas. Ach, help. Dokładnie, to jest moja reakcja na to, że... Ojej! To jest moja reakcja na to, że nie wiem, jak się strzela. Au! No, jeszcze dostałam slapa. Spacją się robi jakieś dasze dziwne. Ała! <laughs> Czym się strzela? Excuse me.
No. Troszkę.
Ała, ała. Czekaj. How to play.
Statistic sun. <laughs> Control sun.
A, tu też sun. Ej, serio, nie mogę.
Wszystko jest sun. To jest takie bardzo demo, że aż...
Wszystko jest sun. To jest takie demo, że to jest demo demówki.
Tak.
Nawet teraz nie mogę nic zrobić. Czekaj, ale jeszcze raz wyjdę i wejdę. Nic. How to play jeszcze raz.
Oni po prostu chcieli pokazać, że umiem zrobić mapę, umiem zrobić tekstury, umiem zrobić poruszające się <laughs> rzeczy po mapie.
A, shoot mogę też W A S D. A czemu move mam tym samym co shoot?
Nie, to po prostu nie działa. Albo ja jestem głupia. Wychodzę. Wychodzę. Czy co? Aha. Aha. Czekaj, przyciszę to sobie.
Dobra.
Bo chyba ogłuchnę.
Blue Morpho.
Morfo.
O Jezu.
Okej, czekaj. Nie, nie, nie. O, ale słodka, O M G! Zobacz!
No.
Jakie cudo! Run away. O. O. Odkryłam krzesło.
Wynalazłaś krzesło.
Tak.
Tak.
Jezu. Zaatakował mnie. Miałam powiedzieć dywan, ale to nie jest dywan, to jest śpiwór. Nie śpiwór. Jezu. <laughs> Jeszcze lepiej. Ej, to jest namiot. Stoliczek. Co to? Oj. E. E? Co? Nie gibaj się, muszę przeczytać. O.
To w ogóle czemu te motylki są podwójne, jakieś takie dziwne?
Nie wiem właśnie.
O.
Poison frog. Fajnie na pewno byłoby ją dotknąć, prawda?
No tam zaraz poison.
Wejdziesz?
Dźgnij ją patykiem.
Chodź tu! Na pewno nie zrobisz mi kółko, prawda? Nie, żartuję. Aha, ja mam motylami się zająć, dobra. Okej. Jeszcze jeden jest w dzień, jeszcze inny jest w nocy. Fajne jest to, że mam tutaj miejsce na zdjęcia. Co to?
No. A, telefon, nie uciekaj.
Hide and Discoveries. O! O! Czemu ta żabka ma dwa czarne plemniki na plecach? A trzeci jest w kwiatku.
Nie pytaj.
Kiedy celujesz w kapibarę, tymczasem Passion Flower.
Tak. O, teraz fajnie.
O!
Czemu ty latasz? Sny masz niespokojne. O! Aha. No to to na tyle kichnęła, czy tam się spierdziała i... Co, co? Aha. A po co? A dlaczego? A na co?
Żebyś sobie pomacała liścia. Nie wiem.
A, rozumiem. A to co? Co? Chodź tu! Jaki cave? Nie chcę cave'a. Dido, przeczytałam co innego.
Też.
To jest fajniejsze. O. Jezu. Czekaj, to jest orchidea. Ha. Nie wiem, po co robię te zdjęcia, by the way.
Nie wiem.
Czekaj, to będzie w nocy.
Może jakieś sekrety.
Może. Aha. Hidden Discoveries, okej. W ogóle fajny jest ten styl.
Hmm?
Chciałabym umieć tak rysować. Ty dalej tu siedzisz? One mi się z lisem kojarzą.
No, troszkę.
Popatrz mi w oczy, chłopie. Czy ja mogę coś tu jeszcze zrobić? Okej. To jest na motyle, okej. A właśnie, tamtego motyla nie sprawdziłam z bliska. Myślisz, że się dadzą?
W sumie, skoro ten się dał.
To trzeba tamte też. Mam dla was badyla.
O.
Wow. Miałam go poprosić, żeby rozłożył skrzydełka, ale zrobił to, zanim go poprosiłam. Fajne.
To ładne kolorki ma.
No.
Dildos are so speedy. O, noc się robi. Przepraszam.
Boże. Patrz, świetliki.
Faktycznie. Nie wiem, dlaczego spojrzałam na motyle, kiedy mówiłaś o świetlikach. Hm? O M G! Ale śliczne.
Mm.
Chodź tu. Że się rozklapił na tym stole.
Relaks.
To był szybki relaks. Favorite photo. Aha! No to szkoda. Dobra, czekaj, a mogę... Mam więcej? Nie mam więcej.
Hmm.
Mam więcej.
O.
Kapibarkę jako favorite, co?
Tak. Tak.
Tylko to, na którym nie widać, że lata.
Mm.
O. Tu jeszcze jednej rzeczy nie odkryłam, ale w sumie nie wiem, o co mogło chodzić. Fajny jest ten.
Hmm.
O Jezu, moje gardło.
To miało być pięć nocy z kapibarą, a nie jedna.
<laughs> Pięć nocy z kapibarą. Płaciłam za pięć nocy! Co mi pan mówi, że już skończyło się zakwaterowanie z kapibarą?